Witamy w słoneczne popołudnie w Brodach nad Zalewem Brodzkim. Ponoć 240 hektarów wody, no ale chyba jest trochę mniej tej wody ostatnio, ponieważ są problemy z tamą, więc poziom wody jest obniżony. No ale nie wpłynęło to negatywnie na przyrodę, bo się okazuje, że ten sezon, gdy nie ma skuterów wodnych na zalewie, odżyła przyroda. Mamy ptactwo, no, kaczki, no to wiemy, że są i były. To są takie zwierzątka dosyć wytrzymałe, ale pokazał się błotniak stawowy, bardzo unikalny gatunek. No mamy też przelotem, pelikany tutaj sobie lądują, przelatują, lecą dalej, no ale nic im nie zakłóca tutaj pobytu chwilowego, więc też są. No łabędzie oczywiście też mamy, widzimy nietoperze, wiele, wiele innych gatunków, czyli jeden sezon, gdzie nie ma skuterów wodnych i fauna, flora na Zalewie Brodzkim bardzo szybko nadrabia zaległości. Więc zapraszamy nad zalew, żeby sobie zobaczyć właśnie przyrodę, kontakt z ptakami. Tutaj też jastrzębie są widywane, wiele, wiele różnych gatunków, dudek też się pojawia, więc zapraszamy. Można sobie zrobić zdjęcie właśnie z takimi ptactwem, ale też tutaj pojawiła się migracja zwierząt po drugiej stronie zalewu. Możemy też zobaczyć sarny, no widywane są też łosie, więc przyroda kwitnie.